Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Jakub Wikłacz przed K S W sześćdziesiąt. Kuba, wracasz po porażce. Czy to jest dodatkowa motywacja, żeby w sobotę wygrać pojedynek?
Witam wszystkich. Jasne, to jest podwójna motywacja i cieszę się, że tu jestem i, i że mogę pokazać, że to była tylko e, wpadka i, i teraz będzie już tylko lepiej.
Patryk Surdyn, mocny zawodnik, ale również po porażce. Obaj macie tą płaszczyznę parterową dużo lepszą. Czy chciałbyś udowodnić swojemu rywalowi, że to jednak twój parter jest lepszy?
Chciałbym udowodnić, że po prostu jestem lepszy. W jakiej płaszczyźnie to zrobię? Zobaczymy, jak wyjdzie. Nie chcę niczego tutaj planować. Po prostu chcę udowodnić, że jestem lepszy.
Jutro ważenie, ile zostało kilogramów?
Niedużo, tam no bez, jakby bez obaw zejdzie. Nie jest to jakoś dużo, jestem w dobrym humorze, jestem w dobrym nastroju i, i nie brakuje mi sił, tak więc jest okej.
Najgorsze jest takie oczekiwanie na te dwa dni przed walką. Co robisz w takim czasie?
Nic, relaksuję się, nie wcale to nie jest jakiś najgorszy okres. Taki czysta formalność.
Zmieniłeś... A, myślałem, że już koniec. <laughs> Zmieniłeś coś w swoich przygotowaniach e, od e, swojego ostatniego pojedynku, czy nie?
Tak, yy, wprowadziłem, znaczy wprowadziliśmy razem z trenerami kilka modyfikacji, ale nie są jakieś to duże zmiany. Aczkolwiek o wiele lepiej się czuję w tych przygotowaniach, to też myślę, że taka ogólna sprawa spowodowana yy, różnymi czynnikami.
Strasznie spokojny jesteś przed tym pojedynkiem. Chyba jesteś tak mocno pewny siebie.
Znaczy, nie wiem, czy to kwestia pewności siebie, ale jasne, jestem pewny siebie, bo trzeba być pewnym siebie, ale zawsze też jestem spokojny, tak więc
Powiedz, całe przygotowania odbyły się w Arachionie?
tak, całe przygotowania na miejscu w Arachionie, tak więc bez zmian.
Dziękujemy.
Dziękuję. Wszystko już powiedziałem. Dobrze, dziękuję wszystkim i czekajcie na moją walkę. Dziękuję bardzo.